Witam moje kochane rybki. Z góry Was przepraszam za poprzedni filmik, bo docierały do mnie takie komentarze i informacje, że no, był kiepski głos, kiepsko było mnie słychać w tym poprzednim filmie na maj. Także w ramach tutaj przeprosin nagrywam dla Was jeszcze jeden filmik na te najbliższe trzy tygodnie. Jeżeli... Nie, nie to chciałam powiedzieć, również nagrywałam dla bliźniąt ten film i, i postanowiłam, że dla ryb zrobię tutaj to samo. Także czytanie, oj, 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 karty mi uciekają. Czytanie będzie również ogólne, takim dodatkiem. Nie chciałam nagrywać tego samego, bo już to, co było, to już nagrane, ale chciałam coś nagrać takiego dodatkowego. Więc teraz zrobimy na te najbliższe trzy tygodnie, na maj, dla ryb. To taki będzie prostszy rozkład, nie taki duży jak, jak ten poprzedni, ale mówię, w ramach takiego przeprosin i tego też, że te filmy troszeczkę później powstawały. Ok, co przychodzi w tym miesiącu dla, do ryb? Co tutaj mamy? Rada jaka jest? Wyzwanie dla Was w tym miesiącu, czy tam w tych trzech tygodniach najbliższych i na co uważać. Ok. I mamy tutaj jedną kartę dla Was jeszcze, przesłania. To jest kart Święci i Aniołowie. Święci i Anioły, tak jest w sumie napisana te karty. I tutaj jedna karta dla Was z przesłaniem. Jesteś przywódcą. Piękna karta. Na koniec Wam przeczytam, co ta karta oznacza. Yy, teraz tak, co do Was przychodzi? No, <laughs> wolałabym zacząć od czegoś innego. <laughs> Że do Was przychodzi jakieś tutaj yy, yy, sytuacje. Dołożę tutaj do tego kartę jeszcze jedną. Tutaj już teraz z innej talii. Co do Was przychodzi? Do czego dotyczy się ta siódemka? No właśnie, wiecie co? Słuchajcie, no może być taka sytuacja, że, no i dobrze nawet, wiecie, że tak wyszło, bo tutaj jeszcze jest na co uważać, jest karta, żeby nie, tutaj jest ta karta, na co uważać, karta biedy, czyli żeby nie zbiednić, tak? Czyli no tutaj kojarzy nam się to, że możecie zostać oszukani, czyli okradzeni.
I tutaj karta uważać, żeby po prostu uważać na złodzieja w tym miesiącu, w tych trzech tygodniach. Słuchajcie, może to być złodziej, może nie złodziej, to tak ogólnie powiedziałam, ale bo wiadomo, że oszuki, oszukani możemy być też uczuciowo, tak? Bo to karta tutaj piątki, ona mówi o tym, że ta osoba nie ma nic, nie ma domu, nie ma pieniędzy, nie ma, nie ma miłości, nie ma nic, nie ma pracy. I tutaj ta karta jest jako na co uważać, to na to, żeby taką osobą się nie stać. I tutaj karta, co przychodzi, to uważać na, na takie, czy to sytuacje, czy osoby. Do tego mamy kartę świata, czyli może to być związane z wyjazdami. Gdzieś na przykład w podróży, uważać na to, czy, że, no, uważać na swoje, swoje bagaże, na ludzi, których, którzy Was otaczają. Możecie kogoś poznać na wyjeździe. Również uważać, aby, żeby ta osoba Was nie oszukała. Na, czy z instytucjami gdzieś, gdzie wyjeżdżacie na przykład na wakacje, uważać, żebyście przez to nie, nie, nie zostali tutaj jakoś pozbawieni czegoś. I teraz tak, karta, karta rady. Słuchajcie, no karta rady tutaj by Wam mówiła, żebyście nic nie robili. Żeby, czyli ona się dotyczy do tego, żeby nie wyjeżdżać. Jeżeli nie musicie, to nie wyjeżdżać, nie przemieszczać się. Słuchajcie, może to być do, do niedużego grona osób to czytanie. Też karta, bo ta karta mówi, karta jest karta przestoju, albo drugą kartą rady może być spójrzcie na daną sytuację z innej strony. Jeżeli jesteście zdecydowani na coś teraz w tym momencie, to karta będzie ta dla do Was mówić, obróć tą sytuację z drugiej strony i spójrz, jak to wszystko już inaczej wygląda. Tak Wy powinniście tą sytuację obrócić z drugiej strony i przyjrzeć się no, z innej strony. Tak by to wychodziło. To jest dla Was rada. I teraz dla, na co uważać? Nie, wyzwanie to jest. Wyzwaniem dla Was jest no to wyciszenie i słuchajcie, wyciszenie i znalezienie właśnie tej, w sobie tej możliwości spojrzenia na coś z drugiej strony. To jest karta no, takiego głębokiego przyjrzenia się tej sytuacji, przyjrzenia się osobie. Tak ogólnie tutaj właśnie biorąc cały ten rozkład, to tutaj karty wręcz krzyczą, bądź ostrożny, przyglądaj się osobom, które są wokół, to, wokół ciebie, sytuacjom, które są wokół ciebie. Oglądaj z każdej strony, pod, jeżeli podpisujesz umowy, oglądaj z każdej strony te kartki, dobrze czytaj, ty, wszystko tymi małymi druczkami, bo tutaj możesz stracić. Nie inwestowałabym, jeżeli zastanawiacie się nad inwestowaniem w tym miesiącu, przeczekałabym, nie inwestowałabym, jeżeli to ma związek z czymś ruchliwym, z czymś, z przemieszczaniem się, z czymś takim niestabilnym, że to nie jest w jednym miejscu i, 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 i tak, tylko właśnie coś takiego ruchomego, to wstrzymałabym się. I teraz tak, tutaj macie kartę Jestem przywódcą. Oj, te karty coś do mnie nie chcą iść, muszę ją jakoś inaczej ściągnąć. Już tutaj jest piękna karta, jesteś przywódcą, święta Joanna d'Arc. I przeczytam Wam, co tutaj, jaki przekaz dla Was mają aniołowie. Przed chwilą miały bliźnięta piękny po prostu przekaz. I teraz zobaczmy, co Wy tutaj macie. Już czytam. Zostałeś wezwany, byś użył swoich umiejętności przywódczych, by pomóc w istotnej kwestii. Prawdopodobnie znasz już naturę tej próby, albo przynajmniej podejrzewasz, czy jest. Posiadasz naturalne przy, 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 przymioty, sorry, tak piszę, przymioty, które zainspirują innych do niesienia pomocy. Nawet jeśli nie myślisz o sobie samym w ten sposób, zaufaj, że ta karta przy, przychodzi do ciebie jako jasny przekaz, że zostajesz wybrany do tego zadania. Poprzez modlitwę Bóg i Joanna d'Arc i inni święci oraz anioły dają ci czytelne przewodnictwo, w jaki sposób być najlepszym przywódcą. Twoje prowadzone przez Boga działania i słowa będą motywować innych do pozytywnej pracy. Przywódca działa najlepiej, gdy staje się żywym przykładem i wzorem do naśladowania. Żyj więc w taki sposób, by inni mogli podziwiać Twoją integralność i siłę charakteru. Święta Joanna d'Arc jest inspiracją dla każdego, kto czuje się wezwany na pomoc. Jednak zastanawia się, czy jednostka może uczynić różnicę. W wieku piętnastu lat francuska wiejska dziewczyna miała wizję, w której zobaczyła światła i usłyszała głosy, wśród których później zidentyfikowała między innymi świętego Michała, Katarzynę i Małgorzatę, mówiąc jej, by uchroniła Francję przed brytyjską inwazją. Joanna podążała za boskim przewodnictwem, z sukcesem powiodła francuską armię ku zwycięstwu i uczyniła królem Francji króla siódmego. Po tym sukcesie została sprzedana Anglii, gdzie była osądzona, uznana za winną i żywcem spalona herez- za herezję. dwadzieścia trzy lata po jej śmierci zarzuty przeciwko niej zostały odrzucone. Jest świętą patronką tych, którzy są oskarżani z powodu swoich duchowych przekonań i kobiet w służbie społeczeństwu. No, czyli takie y, naprawdę mocne, mocny przekaz, y, że to wy jesteście kowalami swojego losu i to ty, wy tutaj, to widzicie, ten przekaz właśnie jest teraz taki tutaj z dopełnieniem tej karty, mówiący o tym, że to od ciebie zależy, jak to wszystko się potoczy. Karty tylko ci pokazują, że masz być uważny, a to ty jesteś całą machiną, głową i, i wiesz, ty wiesz, co masz robić. Także bardzo fajne czytanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, kochane rybki. Również tutaj możecie komentować. Ten filmik będzie brał udział w, ko- w konkursie, który jest tutaj w miesiącu maju ogłoszony, tak jak w poprzednich miesiącach, czyli zostawiacie komentarz, a ja losuję na koniec miesiąca jedną osobę, która wygrywa czytanie darmowe u mnie, takie godzinne.
Także myślę, że warto. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnych czytaniach na miesiąc czerwiec. Pozdrawiam serdecznie, pa pa.